Here today, then fade away. Another prayer, wish you could stay.
Opuścić broń. Kurwa, nie będę powtarzał. Opuśćcie broń.
Searching for answers in our minds, looking for solutions, many different times. See the light still far away.
Może pani wejść.
Wszystko w porządku z nimi?
Tak, są w szoku, ale fizycznie nie ucierpiały.
Chciałam was chronić. Dlatego chciałam, żebyś wyjechała.
Przez ciebie mogła zginąć moja córka. Nigdy więcej się do nas nie zbliżaj. A jak nie rozumiesz, to powiem po twojemu. Wypierdalaj.
Nie mogłam pozwolić, żeby siwowłosy tu cię dopadł.
Doszło do zapoznania.
No, Langer.
Patrz, co on robi.
Mruga. Ma ten tik chyba od początku.
Zobacz, zobacz. Trzy długie, trzy krótkie, trzy długie.
Więc tak. Yy, no to może S O S na wstępie pominę, bo chciał zwrócić waszą uwagę, ale jesteście tłukami i zajęło wam to parę miesięcy.
Dobra, kurwa.
Tak.
Co on do nas gada?
Oczywiście.
Nadaje morsem.
Dokładnie.
Ym, na początku powtarza, że jestem niewinny, niewinny, nic nie zrobiłem. Potem sprawdźcie siwowłosego, bądźcie ostrożni i żebyście uważali na niejakiego Gorzyma. To były stare taśmy. A teraz w kółko powtarza Antoni Wancel, Antoni Wancel.
Możesz sprawdzić, kto to jest?
Już sprawdziłem, nie żyje. Leży na cmentarzu Bródnowskim. Trafił tam niedługo po tym, jak Langer wylądował w pensjonacie na Białołęce. O.
Wkładaj rękawiczki i do roboty.
Co?
Odkopujemy go.
Pojebało cię? Może jakiś nakaz ekshumacji?
Łopata jest w bagażniku. Dobra, otwieramy go. Za chwilę będzie świtać i zlecą się wszystkie babcie cmentarne. Co było w akcie zgonu?
Rąskę napisał, że zawał.
Raczej zajebany tępym narzędziem. Zakopujemy go.
Musimy zawiadomić prokuraturę.
Nie, zakopujemy go. Zrobimy to legalnie.
To po chuj go odkopywałem.
Wszystko w porządku?
Tak, a co?
Myślałem, że coś się stało. Zazwyczaj jesteś przed czasem, a dzisiaj prawie się spóźniłaś.
To naprawdę wydaje się, że coś o mnie wiesz, tak?
Po rozpoznaniu w Izbie Karnej kasacji wniesionej przez obrońcę skazanego od wyroku Sądu Apelacyjnego w Warszawie uchyla w całości zaskarżony wyrok.
Kasacja to nie jest powód do świętowania. Musicie jeszcze uzyskać ułaskawienie przy ponownym rozpatrzeniu sprawy.
Dzięki, Artur. Bez ciebie pogubiłabym się w tych zawiłościach prawnych.
Na młotku znajdowały się również odciski palców Marka G., pseudonim Gorzym, oraz D N A wszystkich trzech ofiar.
Uniewinnia oskarżonego Piotra Langera.
Zostaliśmy rżnięci.
Prowadził was jak bydło na rzeź.
Skąd pewność, że to właśnie Langer zabił? Przecież może...
Zordon.
Drugi raz zawiodłaś nasze zaufanie. Nie ma tu dla ciebie miejsca.
Ja od bardzo, bardzo, od bardzo dawno marzyłem o takim sam na sam. Z tobą.
When it's time to go.
Tato, potrzebuję pomocy. Ale ja byłem szybszy, po prostu. Przejrzałem mojego ojca. Także jak zaproponowałem współpracę Siwowłosemu, to nie musiałem go długo namawiać. Całą winę zrzuciliśmy na Gorzyma świętej pamięci.